Brexit. Wydaje mi się, że już y, największe emocje z Brexitem odpadły, nie wiadomo dlaczego, bo wszystko przed nami. Y, co wiemy na temat Brexitu? Jak odnosi się do tego branża kosmetyczna, chemiczna, bo to dwie branże, które są ściśle związane ze sobą.
Rzeczywiście można uznać, że ten Brexit jest dość dziwną sprawą, ponieważ jeśli coś się dzieje w Wielkiej Brytanii, to oczywiście wszyscy się tym strasznie emocjonują. Powiedzmy odrzuceniem umowy lub wejściem w życie jakiegoś przepisu. Natomiast w momencie, kiedy mamy antrakt, tam się nic nie dzieje, jakby Europa, a przynajmniej nasza branża, o tym zapomina. Czekamy, nic się nie dzieje i jest cisza. A chyba tak nie powinno być.
Czy my jako branża kosmetyczna jesteśmy przygotowani na Brexit?
Trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że duzi gracze, duże firmy, które mają wiele oddziałów w całej Unii Europejskiej, na pewno do tego się już przygotowały, albo przynajmniej intensywnie się przygotowują.
Mhm.
Wszystkim oczywiście z nieba spadło to, że przesunięto termin wejścia, wejścia w życie w Brexitu do końca października tego roku, a nie w marcu, tak jak było planowane.
Tak.
I na pewno mamy tu więcej czasu. Trudno powiedzieć, jak wygląda, jak wygląda w małych firmach, ponieważ, no, tak jak powiedziałem, wszyscy nagle przestają się interesować Brexitem i niby nie dzieje się nic, a to nie jest najlepsze.
No właśnie, jakie skutki może mieć Brexit?
Miękki Brexit jest dużo, dużo lepszym rozwiązaniem, ponieważ istnieją wynegocjowane okresy przejściowe, niestety w niepodpisanej przez, czy nieratyfikowanej przez Wielką Brytanię umowie. Okresy przejściowe, które dają nam czas, czy dają Wielkiej Brytanii też czas, na przygotowanie własnych regulacji i własnych przepisów do końca dwa tysiące dwudziestego roku.
Mhm.
Do tego czasu, gdybyśmy, gdyby scenariusz miękkiego Brexitu wszedł w życie, do tego czasu Wielka Brytania miałaby możliwość stworzenia własnych regulacji, a jednocześnie działania wewnątrz rynku europejskiego. Oczywiście nie zupełnie jak kraj nadal unijny, ale wiele rzeczy pozostałoby tak, jak jest.
Mhm.
Pozwoliłoby to na pewno też przygotować się naszym firmom, firmom mówię unijnym, nie tylko polskim, do ostatecznego Brexitu.
A co w przypadku tego twardego Brexitu, którego się wszyscy najbardziej boją? Jakie konsekwencje nios-, niósłby on dla branży kosmetycznej, chemicznej?
Szczerze mówiąc,
Oczywiście można tutaj mówić o tym godzinami, ale w takich najważniejszych punktach.
w najważniejszych punktach na pewno powstanie ogromny chaos. Nie jestem sobie w stanie wyobrazić, co może się dziać, ponieważ y, branża chemiczna jest ściśle oczywiście powiązana ogólnie z handlem, czyli z cłami, z prze-, przeniesieniami transgranicznymi, barierami handlowymi.
Mhm.
Nie wiemy, czy nagle powstaną nowe cła, y, czy będą jakieś dodatkowe regulacje stworzone ad hoc przez Wielką Brytanię, czy Wielka Brytania będzie udawała, że nic się nie dzieje, jakie przepisy tam powstaną. Nie wiemy po prostu tego i to jest chyba największa niepewność dla firm, przynajmniej unijnych, że nie wiadomo, co po drugiej stronie się dzieje.
My ciężko powiedzieć, czy jesteśmy gotowi na Brexit, a czy Wielka Brytania w ogóle jest gotowa na Brexit, bo jeżeli tak się stanie, to tak czy tak Wielka Brytania musi się do tego w jakiś sposób przygotować, no chociażby, tak jak pan powiedział, nowe prawo stworzyć, czy własne procedury, nowe systemy, rejestracje. To wszystko musi być przygotowane. Czy w ogóle Wielka Brytania jest na to gotowa?
Też jest mi trudno powiedzieć, natomiast na pewno firmy brytyjskie bardzo lobbują za tym, żeby nowe przepisy w pełni oparły się, przynajmniej przez najbliższe lata, na obecnie obowiązujących przepisach w Unii Europejskiej. Pozwoliłoby to tak czy inaczej stworzyć własne regulacje lub implementować te regulacje, które są w Unii Europejskiej do własnych przepisów. I wtedy to przejście z jednego systemu na drugi byłoby stosunkowo łagodne. Oczywiście przygotowanie się Wielkiej Brytanii do Brexitu to nie tylko przygotowanie nowych przepisów, ale przygotowanie odpraw celnych, nowych deklaracji, przygotowanie organów nadzoru. To jest dość istotne, bo wraz z nastąpieniem Brexitu organy nadzoru brytyjskie nie będą miały wglądu w rynek unijny i odwrotnie. Nasze organy unijne nie będą mogły w, ingerować w Wielkiej Brytanii, tak jak to dotychczas ma miejsce.
Mhm. To jeszcze jedno pytanie, które też zadaje sobie wiele firm, a na pewno konsumentów. Dlaczego ten rynek brytyjski jest aż tak ważny? Dlaczego aż tak bardzo się nim przejmujemy, skoro nawet, jak pan wspomniał, jest to jeden z wielu krajów w Unii Europejskiej?
Tak, jest to jeden z wielu krajów Unii Europejskiej, ale jeden z, jeden z niewielu krajów o najsilniejszej gospodarce. Poza tym Wielka Brytania jest największym importerem kosmetyków w Unii Europejskiej. Polska, dla Polski Wielka Brytania to drugi odbiorca kosmetyków w Unii, a więc jest, jest to rynek, o który warto się bić. I myślę, że warto napiąć się i przygotować do każdej opcji Brexitu, nawet jeżeli miałaby ona nie nastąpić.
A co pan mógłby doradzić firmom, które, w jakiś, które dopiero myślą o tym Brexicie, w jaki sposób się przygotować, jak w ogóle przygotować się na to, co będzie w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, a co tak naprawdę nie wiadomo, co się wydarzy. Jak się na to przygotować?
Przede wszystkim należy porozmawiać z partnerami z, z brytyjskiej strony po to, żeby albo w przypadku kosmetyków przenieść osobę odpowiedzialną na teren Unii Europejskiej, albo w przypadku REACH-a to samo zrobić z wyłącznym przedstawicielem, który powinien być na terenie Unii Europejskiej, a wiadomo, że Wielka Brytania w momencie Brexitu po prostu stanie się krajem trzecim, zupełnie odrębnym od struktur unijnych i takiego wyłącznego przedstawiciela w Unii Europejskiej wyznaczyć powinna.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.